Będzie dzisiaj przepięknie.
So today is a special day,
Mamy sesję w Warszawie dla marki ESOTIQ, której jestem ambasadorką już kolejny rok. No i mam swoją kolekcję, więc właśnie pędzę na sesję i pokażę Wam, jak wygląda taki dzień. Dobra, dojechaliśmy do studia. Mega jaram się.
not only because Marcelina is filming and shooting for the new collection of hers with ESOTIQ.
Na plaży, ale też i na, na co dzień.
It's gonna be amazing because the set is really beautiful.
Dobra, teraz jesteśmy na pustyni, na preriach tak. Kowbojskich. Kapelusz jeszcze kowbojski by się tu przydał i...
People are, as always, really happy and great energy.
Dobra, Marcin, teraz nie mówimy.
But today as well, it's exactly six months of Leonidas. So his birthday, he's half year old. So big day for everybody. And let's see what the day brings, and more importantly, what are the results of today.
Hello, Butku.
Is it possible? Mm. Hi.
Baby, you see this uh, big uh, earth, pearl, pearl? I will be big pearl, you see?
What? Pearl? Yeah. Do you want Leonidas to lay on it?
Yeah, yeah. Maybe, maybe.
Oh.
Yeah, we will have, we will have a maybe first photo shoot for him.
Dobra. I don't want to leave you alone, but I have to go.
I, I feel not alone today. Yeah, it's lots of people here. Jestem zawieszona, bo dużo się dzieje. No dobrze, powiem tak. Co najbardziej zaskoczyło mnie podczas rozszerzania diety, to, że rodzice nie śpią. Znaczy w sumie wszyscy nie śpią, bo mały no, ma, ma ługu, ługu brzuszne. No i nigdy nie wiadomo, jak będzie wyglądała noc. A dzisiaj musimy wyglądać pięknie, jak widzicie. Ale na szczęście pracuje nad nami sztab ludzi, jest, są make, jest make-up, są włosy, mamy i stylistkę, i mamy też piękną, piękną aranżację, więc na pewno będzie wszystko dobrze.
Ale ty masz przecież takie swoje naturalne włosy długie.
Dokładnie. Ja się tak obudziłam dzisiaj. Pokażę Wam dzisiaj, kochani, tak mogę mówić do tego, tak to się mówi? Jak wygląda dzień na takiej sesji. Ile jest w ogóle tutaj ludzi, kto jest od czego. Nie wiem, czy wszystko ogarniam, wiem, ale nawet to, że mamy takie tutaj meble i w ogóle taką inscenizację.
To jest wszystko zbudowane.
Inscenizację? To jest wszystko zbudowane na potrzeby sesji. Tutaj jest Asia stylistka, tutaj jest Justa, która pomaga przy różnych, przy wszystkim. E, Miki, który zrobił te przepiękne włosy. Przecież ja się tak obudziłam, nie?
Witajcie. Da, to ty się tak codziennie budzisz, no jasne, że tak.
Obudziłam się. Dokładnie, tak się codziennie budzę. Tutaj mamy operatorów, operatorów, operatorów dźwigów i w ogóle. E, tutaj mamy też backstage.
<laughs> Cześć, cześć.
Tutaj mamy też Kasieńkę, która zrobiła przepiękny make-up. Ten oto tu. Nie wiem, nie liczę ile, ale jest, jest dosyć sporo.
Hejka.
Nas już tu. Tutaj było moje, było, było moje dziecko, ale, ale poszło. <laughs> To się wytnie. Nie no wiem, jest w dobrych rękach. Moja przyjaciółka dzisiaj przyjechała na plan i pomaga nam się zająć małym. Tutaj, tutaj jest Piotruś, który o, od tej muszli tutaj z, i zrobił całą...
Ale e, cze, ja nie umiem tak.
Nie, tylko ci przedstawię tą całą piękną zabudowę tutaj.
Ale
Tutaj jest moja psia psia z moim, moim, y, moim lubym, który dzisiaj kończy właśnie dokładnie sześć miesięcy. Tam mamy fotografkę y, i y, Anię, nasza marketingowa szefowa ESOTIQa. Będzie dzisiaj przepięknie. Na pewno sensualnie i wyjątkowo. Dobra. Aha, patrzę, jak to wygląda, jak ta sukienka z przodu, bo ona jest taka, że ja tam się...
Nie no, super wygląda, zajebiście.
Okej, super, super. No. Tu Wam pokażę jeszcze, kochani, biżu. Tu e, są przeróżne, najpiękniejsze rzeczy na świecie. Nie umiem tego e, ująć w słowach, powiem tylko tak, chciałabym wszystko. Chciałabym wziąć to ze sobą, bo my niebawem też wyjeżdżamy, więc idealnie by mi się przydało na mój wyjazd. Jedna najważniejsza rzecz. Jest tu moja kolekcja, której jeszcze Wam teraz nie zdradzę. Ona będzie niebawem już w sklepach, w ESOTIQu i ogromnie, ogromnie się cieszę, bo to było mój, moje marzenie. Rok temu była moja pierwsza, e, całkowity, całkowicie pierwsza kolekcja. Teraz to jest moja druga. No, a później Wam opowiem trochę bardziej, więcej szczegółowo o niej. Czemu tak, czemu takie kolory, czemu takie kształty, czemu takie rozmiary, bo też dużo się zmieniło w moim życiu od tego roku. Ustawiam teraz światło.
O ja to.
Od czasu ciąży zaczęłam nosić czarne ciuchy. Okazuje się, że to jest to.
Ręce inaczej?
No, a widzicie, jak to jest? Yy, ile? Yy, teraz mówić, a nie mówić? Mogę, pozuję i nie mówię. Będę mówiła bezgłośnie. Ile osób do ciebie mówi w trakcie sesji? Ile osób do ciebie mówi w trakcie takiego dnia i masz takie...
Ojej, jak to mamy? Kto tam jest? Kto tam jest?
Po obiedzie, więc cała zawsze sytuacja jest taka mega rozprężona i wszyscy po obiedzie są tacy leniwi, ale nie ja. Wracamy do pracy. Ej, słuchajcie, wychodzą mi włosy po tej, po tej ciąży. Wychodzą mi włosy po ciąży, wychodzą, no.
No ale wychodzą.
Ale szczerze to powiem ci, że tyle na pewno mi wypadło. Na pewno mi wypadło tyle.
No teraz zarazem ile ci
Więcej, ja bym szczotkę zrobiła z moich włosów, co mi wypadła. Przykrość jest.
Proszę.
Dobra.
To jest bardzo mało i się skupcie.
Ja jestem skupiona od rana.
Jak wam się, dziewczyny, podobają te sukienki? One są takie słodkie, takie kobiece, albo właśnie w sumie takie trochę przełamanie takiej dziecinnej, e, z taką niewinnością i z tyłu ultra kobiecością.
Kiecki. Mega niewinnie wyglądasz.
Co to jest? Gdzie coś stało?
Co tam jest? O kurde, pieczone.
Ale to jest...
Flu, nie dotykać.
Nie, nie.
To jest to, ten błyszczyk.
Balsam, to trzeba ręce.
Tak, o właśnie.
Ale którędy? On...
Może miałaś plamkę gdzieś i ją dotknęłaś. Bo to się błyszczy, no. A to jest ryzyko to białe, co?
To jest jakiś
No tylko jest
A macie dwie? Sukienki? Nie.
A co? Aha, że ryzyko. Nie wiem kiedy.
Znaczy,
Nie?
Może to wiecie, zdjęcia spoko, ale jeżeli wideo, no to
zależy jak to też się ogra.
Damy radę.
No i łatwo jest dotknięcia w razie czego. To jest taka ten. Zależy jak się... Jak będziesz tak stała, no to Ja dobra, to trzeba może tam stanąć, żeby
Damy radę. Na razie tak stałam, bo ja nie chciałam rąk właśnie nawet rękoma pobrudzić.
Który to jest? To nie, nie jest, to jest...
Wiem, tak, my to już zaobserwowaliśmy i dziewczyny nie wiem, co zrobić i na razie nic z tym nie robimy. Bo jak będziemy rozmazywać tylko.
Się zrobić całe
Po prostu na, na wideo.
Ja to ogram to.
Na zdjęciach to nie jest problem.
Zobaczymy, jak to wygląda.
Tadam! Się nazywa kreatywność. Dziewczyny, obiecałam, w tym roku mamy wszystko, co trzeba na miejscu. Wszystko trzyma, dobre ramionczko, nie boli kark, jak e, mamy dużo większy po prostu rozmiar, dużo większą miseczkę. Kochane moje, zadbałam o to, w tym roku moja kolekcja jest takie, taka, że na każdy rozmiar. Taki czarny, jak wam się podoba, dziewczyny? Mówię tutaj do tych moich dużych biusiastych. Jestem dumna z szerokich ramionczek i że nie będzie nas bolała szyja. Dziewczyny, tu mam kolejną wersję, tylko że w bieli. Przepięknie, tutaj ładnie dochodzi do mostka. Tutaj są takie ładne też zdobne, pomimo tego, że jest to właśnie większe i grubsze ramionczko, to ładne takie zdobre, zdobne perełki ze złotem. Majteczki też do regulacji. O nic się nie martwcie. Taka Pocahontas. Tutaj troszkę nam się po prostu będą... A, później wam wszystko, wszystko opowiem, ale ten zestaw mi się na maksa podoba. Ja chcę taką w domu. Piotrek, ile taka muszla? Muszla.
Are you serious? Marcelina wants to take it home? <laughs> Honestly, it could be her, you know, I never know if it's true or not true. She has so many great ideas.
No chcę zabrać muszę do domu, tak! Możemy gdzieś sobie zrobić fotel i w ogóle oglądać wspólnie telewizję.
Łóżeczko takie. Łóżeczko dla...
Łóżeczko!
Nie.
No, jest mi tak przykro, że ją zabrali. No ale tak, zmieniliśmy teraz stylówę, więc nasze rzeczy, ta nasza kolekcja może być na plażę. Może być na plażę, ale też i na, na co dzień. Actually amazing. Mój, dzie- mój dzień był fantastyczny, bardzo dużo zrobiliśmy, bardzo produktywny. Uwielbiam takie dni, kiedy rzeczywiście dzieje się dużo, ale to, co dzisiaj się zdarzyło, to naprawdę, bo to jest nasza pierwsza sesja z Leonidasem i mieliśmy chwilkę chociażby na to, żeby, żeby z małym też troszkę popozować. I mały dzisiaj kończy pół roku.
I was sitting here and Anya and everybody came and said, oh my God, it's so amazing to work with Marcelina. She's so professional.
No.
She's doing so amazing. And when you see the videos, like I was standing behind the screen and I see you like moving, and it's like every move you do is just like perfect. It's like you move forward, it's perfect.
Now the
You move backward, it's perfect. You move forward, it's stunning. She's awesome.
maybe you know what, which kind of move is awesome? This one. Wzięłam do serca wasze wszystkie uwagi, e, jeśli chodzi o też rozmiary większe, czyli o większe biusty, żeby były na dobrych ramionczkach i w ogóle. I na koniec sesji dzisiaj mamy w sumie też wszystkie takie dobrze trzymające. Tak powinno być. I tutaj mamy też taką fajną regulację, ciu, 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 że możemy, wiecie, wyżej, niżej i możemy też chudziej, grubiej. I też ja się zmieniłam przez ten rok i mam wrażenie, że właśnie te kolory typu czarny, biały, kremy będą jakby pokazywały naszą, naszą piękność, naszą kobiecość, nie będą nas też przykrywało, chociaż nie ukrywam, że ta moja kolej, kolekcja z tamtego roku była fikuśna jak moja dusza, a w tym roku jest troszeczkę bardziej, jak moje życie się uspokoiło i właśnie też tak ona trochę to oddaje. Bardzo się cieszę, że ESOTIQ mi zaufał, że te projekty są moje, że te projekty są piękne i przede wszystkim bardzo dobrej jakości. Same zobaczycie, jakiej jakości są materiały. Idźcie, dziewczyny, do ESOTIQa i tam znajdziecie najlepszą pomoc, brafiterki i w ogóle ekstra. Dziękuję. Dobranoc.